Czwarta edycja Festiwalu Patriotycznego. Szczególnie cieszy nas obecność młodzieży szkolnej, zarówno szkół podstawowych, jak i ponadpodstawowych, tutaj z naszego terenu. Licznie przybyłych za wykłady, które odbywały się w środę, dwunastego marca. Wykład wygłosił Szymon Nowak, skierniewiczanin, laureat ubiegłorocznej Nagrody Parowozy Kultury. Moderował ten wykład również historyk Łukasz Saptura, a wykład dotyczył kobiet wyklętych. Generalnie cały ten festiwal tegoroczny był poświęcony bitwie pod Monte Cassino. Jak pamiętamy wszyscy, w ubiegłym roku minęła osiemdziesiąta rocznica zdobycia tego wzgórza przez polskich żołnierzy drugiego Korpusu Polskiego generała Andersa. W piątek właśnie zakończył się koncert pieśni patriotycznej. Uczestnikami byli młodzi ludzie ze szkół pod-, podstawowych. Zaśpiewali nam przepięknie, naprawdę przepięknie znane pieśni patriotyczne, takie, które my, starsze pokolenie, znamy. Młodzież dzięki właśnie temu koncertowi, temu festiwalowi ma szansę te pieśni zaśpiewać przed szerszą publicznością. Było wiele osób starszych, którzy ze wzruszeniem oglądali na scenie właśnie tę nową energię, nowe aranżacje tych pieśni. Także bardzo dziękujemy i młodzieży, i nauczycielom, szczególnie historii, którzy świadomie przybyli na to wydarzenie i w nim uczestniczyli. Zwieńczeniem tegorocznego festiwalu patriotycznego był koncert Joanny Moro, Ja z podróży, który odbył się w piątkowy wieczór o godzinie dziewiętnastej. Co ważne, partnerem naszego wydarzenia jest miasto Skierniewice oraz Muzeum Historyczne Skierniewic, gdzie również mogliśmy obejrzeć bardzo ciekawe wystawy organizowane właśnie przez muzeum. Tam też licznie młodzież przybyła, uczestniczyła w oprowadzaniu po wystawach razem z przewodnikiem Piotrem Paradowskim. Co ważne też, nasz festiwal rokrocznie odbywa się pod patronatem prezydenta miasta Skierniewice, a także marszałek województwa łódzkiego, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Podsumowując tegoroczny festiwal patriotyczny, to bardzo wiele różnorakich wydarzeń. To są wystawy, to są prelekcje, to są wykłady, to była też emisja filmu, to był koncert pieśni patriotycznej, to był koncert utalentowanej artystki Joanny Moro. I wszystkim uczestnikom, wszystkim naszym sympatykom bardzo dziękuję za udział i za pomoc w organizacji tego przedsięwzięcia. Zobaczymy się za rok.